Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko. Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Dzień dobry, witam Państwa, witam naszego gościa, pan poseł Artur Dziambor, reprezentujący Konfederację. Dzień dobry, panie pośle, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Miło widzieć pana posła. Najbardziej emocjonujące, wyczekiwane oczekiwanie, głosowanie dzisiejszego dnia już za nami. Szczęśliwie, tudzież nieszczęśliwie, panie pośle.
No ja myślę, że nieszczęśliwie. Ja głosowałem akurat na pana Wiącka osobiście, ale jeszcze zobaczymy, czy pani Staroń będzie miała szansę przejść przez Senat, bo przypominam, że to było tylko pierwsza runda to była, a tam w Senacie, jak wiemy, nominaci Prawa i Sprawiedliwości dotychczas nie mieli zbyt wielkiego szczęścia.
No, tym bardziej, że nominatów Prawa i Sprawiedliwości jest tam liczebnie mniej, aniżeli nominatów tych, którzy pod wspólnym sztandarem Zjednoczonej Demokratycznej Opozycji tam są.
Tak, natomiast jest jeszcze kwestia prezesa I P N-u i ja cały czas tutaj przypominam, że może cały czas jeszcze odbyć się pewna umowa pomiędzy opozycją a koalicją rządzącą, mówiąca o tym, że no I P N wasz, R P O nasz i tyle. Zobaczymy, nie wiem, nie wiem, nie znam przyszłości, jeżeli chodzi o Senat, nie wiem też, jak potraktują jedną ze swoich, no bo jakby nie było, pani Staroń jest senatorem. Jakby przypadkiem została uznana przez Senat, no to mamy kolejne wybory uzupełniające w tym momencie będą w, do Senatu w Olsztynie i to będzie bardzo ciekawe, bo dopiero co żeśmy się wynieśli z Rzeszowa i teraz byśmy się wszyscy wprowadzili do Olsztyna, gdzie już się zaczyna sensacyjna giełda nazwisk przyszłego senatora.
O jakich nazwiskach pan mówi, panie pośle?
No, w, w sferze absolutnych fantazji i wygłupów Platformy Obywatelskiej pojawił się Donald Tusk. Natomiast pomijając tego typu fantazje, całkowicie poważnie ktoś myśli o tym, że tam wystartuje Roman Giertych i to byłby jego powrót do polityki. Nie wiem, ale mnie to odrobinę bawi jednak mimo wszystko, ponieważ jeszcze sprawa nie jest przesądzona, to po pierwsze. Po drugie, no nie, nie do końca rozumiem ten, tę rozgrywkę, która zaczyna się od giełdy nazwisk.
No, na tej giełdzie nazwisk jest jeszcze jedno nazwisko, które nie wiem, czy celowo pan pominął, czy nie.
Nie, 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 to może nie znam, to poproszę.
A Szymon Hołownia?
Szymon Hołownia, oczywiście, przepraszam bardzo, tak, ale to przez to, że tu za dużo rzeczy się dzieje, to faktycznie mogłem zapomnieć.
A, a.
No to by było ciekawe, bo to byłby pierwszy raz, kiedy ruch Szymona Hołowni by się spróbował w wyborach jako sam Szymon Hołownia. Byłoby ciekawie.
Jak pan ocenia wynik Grzegorza Brauna w Rzeszowie?
Dobrze oceniam, dlatego że... No, inaczej, ja bym oczywiście chciał, żeby był dwucyfrowy. To, to od tego zacznijmy. Natomiast nie ma to większego znaczenia, ponieważ Grzegorz Braun utrzymał silne poparcie dla siebie, ale też i dla Konfederacji w tym pojedynku ze Zjednoczoną Centrolewicą oraz z dwójką kandydatów wystawionych przez obóz rządzący, więc zaznaczamy się mocno na mapie. Przypomnę, że to były wybory samorządowe, a w samorządzie Konfederacja dotychczas nie istnieje, bo nie ma ani jednego radnego w żadnym sejmiku wojewódzkim, w żadnym większym mieście, ponieważ Konfederacja no, nie, nie zdołała przebić się przez wybory samorządowe poprzednie, a chcielibyśmy funkcjonować jako silna frakcja samorządowa. Przy poparciu na poziomie dziesięć procent możemy sensownie mówić o tym, że w każdym sejmiku wojewódzkim będziemy mieli po dwóch, po trzech radnych, a niekiedy to się może okazać wystarczająco, żeby współrządzić województwem na przykład, więc ja jestem pozytywnie nastawiony do tego, gdyby było trzy procent byłoby gorzej, a gdyby było piętnaście byłoby lepiej.
No tak, ale skoro, ale skoro pan już wszedł na ten etap gdyby, gdyby, ten etap gdybania, czyli co by było gdyby, to ja sobie pozwolę ten wątek rozwinąć. No, chociażby ludzie z PiSu mówią, że gdyby był jeden kandydat i byłaby to Ewa Leniart, dajmy na to, nie było yy, kandydata Warchoła, nie byłoby też kandydata Brauna, to może ten wynik byłby lepszy. Ja poproszę pana o odniesienie się do tej tezy i jednocześnie do kolejną tezę postawię. A gdyby nie było na przykład po danych przeze mnie tych kandydatów, a byłby Grzegorz Braun, czy ten wynik też mógłby być inny?
No myślę, że tak, ponieważ tam odbył się w Rzeszowie pojedynek jednak no, na linii politycznej po pierwsze i tutaj no, bardzo duże poparcie, które zebrał przy sobie pan Fijołek, obecny już prezydent elekt. Ale druga sprawa też związana była z tym, że no, potraktowaliśmy też te wybory politycznie bardzo. Pan Fijołek miał tutaj największą no, przewagę jedną miał konkretną, więc miał największe szanse. On jest radnym obecnym, już teraz no, musi zdać mandat, ale był radnym Rzeszowa.
No, ma jeszcze inną przewagę, jako jeden jedyny tak naprawdę jest z Rzeszowa i mieszka w Rzeszowie.
Tak, więc no, to tak jak mówię, że tutaj miał przewagę nad resztą kandydatów, ponieważ te wybory, jak każde wybory uzupełniające w takiej temperaturze sporu, zostały potraktowane politycznie. Może, może byłyby inne wyniki w innej sytuacji, nie ma sensu o tym teraz dyskutować.
No dobrze, no to, to ja idę w takim razie,
Myślę, że tyle, ile jesteśmy zadowoleni, to nasze. Zachowaliśmy, zachowaliśmy dokładnie to, co chcieliśmy, czyli mamy wynik w okolicach dziesięć procent, wynik sondażowy, który...
chociaż oczekiwania były inne, to prawda, ale każdy ma apetyt i ten apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Apetyty były, apetyty były większe, to jest jasne. Jak się, jak się widzi w sondażu dziesięć procent, no to się chce dostać dwanaście procent, to jest wiadomo.
Mhm. Jasne, to ja w takim razie tak troszeczkę pójdę jeszcze krok dalej i pan z całą pewnością, analizując te wyniki wyborów, ma świadomość tego, że Tadeusz Ferenc, który całe życie reprezentował lewicę od osiemnastu lat co najmniej wygrywał wybory w pierwszej turze i zawsze miał wynik powyżej sześćdziesięciu punktów procentowych, a nie pięćdziesięciu paru. No ale zostawmy to. Ma pan też świadomość tego, że Grzegorz Braun był kandydatem uniwersalnym, bo startował i w wyborach po wcześniej zwolnionym, no notabene tragicznie, w fotelu prezydenta miasta, stołecz, miasta Gdańska. No i teraz był kandydatem na prezydenta Rzeszowa. No,
Tak, tak, natomiast te, te wybory na prezydenta Gdańska to trzeba wziąć pod uwagę, kiedy to było. My wtedy jako Konfederacja byliśmy jeszcze w powijakach, to się dopiero ukuwało to, co to, wykuwało to, co tam będzie, będzie z tej Konfederacji i Grzegorz Braun się po prostu zgłosił jako chętny do tego, żeby wystartować w tych wyborach. Wystartował jako tam jeden z trojki, z trójki kandydatów i, i walczył z, z obecną panią prezydent całkowicie na poważnie. Nie było tam kandydata Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość zdiagnozowało te wybory najprawdopodobniej w taki sposób, że i tak nie wygrają. Więc Grzegorzowi Braunowi zależało na wykreowaniu marki Konfederacja w tamtym czasie, ponieważ przypomnę, jeszcze raz wspomnę, w tamtym czasie marki Konfederacja na mapie nie było. Więc, więc od czegoś trzeba było zacząć. To były zupełnie inne wybory, a zupełnie inne były dla Grzegorza Brauna i dla Konfederacji teraz w Rzeszowie, gdzie Grzegorz Braun po pierwsze jest posłem ziemi rzeszowskiej, a po drugie, no jesteśmy już po, po, po ponad półtora roku w Sejmie i mamy pewną pozycję na scenie politycznej, którą chcieliśmy udowodnić. To się udało Grzegorzowi Braunowi. Ta pozycja na scenie politycznej na poziomie około dziesięć procent została udowodniona. Nie trzeba do tego sondaży, bo najlepszym sondażem zawsze są wybory. O to chodziło. Na tym nam bardzo zależało. Jesteśmy z tego zadowoleni. Teraz tylko działać dalej. No a zobaczymy, może kolejna runda w Olsztynie, nie? <laughs> Jeżeli się za chwilkę Senat opowie za panią Staroń.
to mielibyście chociaż jednego senatora.
Znaczy, mielibyśmy kandydata na senatora, a czy zostałby senatorem ktoś od nas, to nie wiemy.
Znaczy założyłem optymistycznie, patrząc waszym punktem patrzenia i myślenia też.
I już
Patrząc punktem...
nie, no to my, my doskonale wiemy, czym są jowy senackie, także bez przesady. Też wiemy doskonale, jaka jest sytuacja polityczna i y, wiemy, że przeskoczenie kandydata, który ma w tym momencie poparcie sondażowe na poziomie czterdzieści do trzydziestu procent, y, mam na myśli tutaj jakiegoś kandydata Prawa i Sprawiedliwości albo jakiegoś kandydata obozu centrolewicowego, na przykład pana Szymona Hołowni, na przykład pana Romana Giertycha. Wiemy doskonale, że, że byłoby trudne.
Nie no, gdzie Roman Giertych kandydatem centrolewicowym? Panie pośle, chyba pan przesadził.
Nie no, on przecież wspiera tę centrolewicową nogę, Platformę przynajmniej wspiera, ma tam, ma tam klientów, przyjaciół, także...
Nie no, Platformy nie wspiera, bo na wieczorze wyborczym był Szymona Hołowni notabene.
A, no to, to gdyby on, on wspierałby Szymona Hołownię, no to już byłoby takie kombo, to jeszcze tylko Donalda Tuska by tam brakowało, żeby poklepał po plecach Szymona Hołownię i mamy nowego senatora.
A widzi pan.
Także ciekawie by było.
No chyba, że Donald Tusk też by stanął w te szranki. No ale dobrze, zostawmy te spekulacje. Jutro...
Nie, nie opłaca mu się chyba.
Chyba, chyba nie. Ale no wie pan, my, my chyba doradzać nie możemy, bo nam nie wypada i nie przystoi.
Chyba nie, no właśnie tam
Chociaż wie pan, ja pamiętam taką wypowiedź, kiedy to yy, Donald Tusk zarabiający fu, krocie o których możemy pomarzyć tylko i wyłącznie, mówił, że wy to zarabiacie za dużo i że nie możecie zarabiać więcej.
Tak, tak, ja pamiętam, przez, jeden, przez jednego tweeta Donalda Tuska nie przeszła ustawa zmieniająca strukturę zarobków posłów.
Platforma wymiękła. W Sejmie głosowała za, w Senacie już to nie przeszło. Zostawmy to.
Tak, tak, tak.
Chcę pana zapytać o jutrzejsze niejawne posiedzenie Sejmu.
Zaskoczyło nas troszkę. Oczywiście weźmiemy w nim udział. Zaskoczyła nas informacja, ale się cieszymy z tego, że coś takiego się odbywa, bo o tym, że jest potrzeba, chyba wszyscy wiemy. Chociaż my mieliśmy takie szkolenie na początku kadencji i wszyscy podpisywaliśmy stosowne dokumenty. Mieliśmy też cały pakiet wiedzy tam do zaliczenia. Natomiast teraz myślę, że pojawiła się pewna potrzeba, ponieważ tych włamów na konta polityków, również tych wysoko postawionych, jest zdecydowanie za dużo. I ja tutaj bardzo oddzielam, wielokrotnie już to powtarzałem, oddzielam konta facebookowe, twitterowe, tam instagramowe, bo to jest rozrywka, od kont oficjalnych, które kończą się z aliasem sejm kropka p l, ponieważ te sejm kropka p l są chronione przez Kancelarię Sejmu i tutaj no, doradzałbym jednak, żeby politycy nie korzystali w takiej profesjonalnej korespondencji z kont na jakimś Gmailu, W P czy innych takich. Nie dlatego, że jest gorzej, tylko...
No przynajmniej, żeby mieli jakieś bardziej wymyślne hasła, aniżeli kocham żonę raz, dwa, trzy, no.
Tak, to chociażby to albo hasło, hasło, nie? E, Które się już tam kiedyś pojawiało. Nie, no też, ale jednak ja bym...
A, albo wie pan, to, to osiem gwiazdek takich, bo co niektórzy pewnie też i takie mają mądrzy.
Tak. <clears throat> Ja bym, ja bym jednak ufał tym, tym kontom Kancelarii Sejmu. Sam z tego konta korzystam codziennie, więc, więc tutaj chciałbym że usłyszeć, że jest to dalej bezpieczne, tak jak było dotychczas bardzo bezpieczne. Tam jest podwójne, potrójne uwierzytelnianie czasami, podobnie jak przy głosowaniach przez tablet, które odchodzą do lamusa od przyszłego miesiąca. Szczęśliwie też.
Czego wam zazdroszczę i też cieszę się, że też możecie do normalności wracać. Artur Dziambor, Konfederacja, bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Świata Pogląd.